Kowalski wychodzi.
Mhm. A co on taki smutny?
No smutny, smutny. Przecież nie zdał tego egzaminu z historii.
No tak, no tak.
Oblał.
To może by mu coś pomóc, nie wiem, jakiś błąd w ocenie pracy,
Mhm.
jakiś dodatkowy termin.
No, przecież wiesz, że on tych studiów ma nie skończyć.
Zapomniałem.
No.
Ale szkoda mi go, dałbym mu coś tak na, na rozweselenie.
Taki krótkotrwały.
Chociaż, chociaż tyle, no bo ja nie mogę patrzeć, jak on taki załamany.
<laughs> Słuchaj, to może niech stówę znajdzie.
O, dobry pomysł. To ja mu szczęście tymczasowe na dyszkę.
No, no patrz, jest. Aha, aha. Ale nie, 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 na dziewiątkę, dałem dałem na dziewiątkę. Okej. No i patrz, jaki uśmiechnięty, szczęśliwy jest teraz.
Aha. Zmniejszmy, bo jeszcze mu zaszkodzi.
Dobrze.
O. No i dobrze.
Ale za to Nowak zawsze szczęśliwy. Popatrz, jaki uśmiechnięty.
No to on ciągle powtarza, że los mu sprzyja.
No sprzyja, sprzyja, to może byśmy coś tam pogmerali, żeby nie sprzyjał. A co?
Klasyczny telefon od szefa.
Słuchaj, to jest dobry pomysł, bo on teraz jedzie na wakacje.
A.
E, właśnie się wybiera na urlop z żoną. To co? Może byśmy, szef by do niego zadzwonił, powiedział, że nie ma urlopu. Całego. <laughs>
No to się w depresję wpadnie. Poza tym y, słyszałem, że jego żona już do wszystkich, wszystkim koleżankom w pracy powiedziała, że na Majorkę lecą. Dzieci opowiedziały w szkole, to nie możemy chyba aż tak.
No to
Ja bym mu zabrał, nie wiem, dwa dni, niech szybciej wróci.
wiesz co, a ile on ma tam tego urlopu?
A nie wiem, muszę sprawdzić.
Sprawdź, no nie, osiemnaście, jakoś tak dwadzieścia.
Dwadzieścia.
To słuchaj, to, to, to rzućmy kośćmi. Ha!
Dwa razy K dziesięć.
Tak.
I na ile wypadnie, na tyle bęc.
Ta, na tyle, tyle mu zabieramy.
Dobra.
Tak?
Tak.
Niech będzie. No szósteczka. Sześć dni.
To czternaście, dwa tygodnie to wystarczy.
No, no patrz, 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 dzwoni.
No pewnie, że tak. O, dzwoni.
A, no i co? Trzeba było być takim szczęśliwym? Już nie ma takiej uśmiechniętej buzi.
No.
No proszę, proszę.
Firma najważniejsza. O. Tak jest. A co tam u Malinowskiego?
No, Malinowskiego, przecież ciągle ten sam dylemat.
Tak? Trzy dni temu byłem na dyżurze, to on roz... cały czas się zastanawiał.
No,
Brać tę pracę w Australii, nie brać. Może byśmy coś mu pomogli zdecydować.
myślisz, może byśmy tak mu złamali nogę? To nie pojedzie.
No, ale czekaj, czekaj, bo on chyba ma być szczęśliwy.
A, może tak mógłby nie być.
Niech sprawdzę.
Mhm. I co?
No, on ma wysoki priorytet szczęścia.
A nie. No dobra.
To tak, żebyśmy mu nie, wiesz, potem nie odrobimy.
To słuchaj, to to niech e, dostanie jakąś promocję na bilet do Sydney.
No. A on, on chyba pływać bardzo lubi, nie?
O.
Jak trafi na meduzę, to będzie po nim.
Aha. Wiesz co? To może niech sam <laughs> zdecyduje.
Dobre.
Ale <laughs> ja tylko żartowałem.
Nie, nie, zróbmy tak. Niech sam pewnie.
Naprawdę?
No, to wszystko ściągam na zero.
Wow. Dobra, dobra, dobra.
Tak, o.
Niech sam decyduje.
O, no zobaczymy, czy będzie taki kozak. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
A to ci los. Mamy nowy odcinek Pstryków z Etyki.
Tak, to świadczy chyba o tym, że los nam sprzyja.
A to sprzyja, sprzyja.
Bo my dziś rozmawiać będziemy o losie.
Mhm. To pojęcie, które jest, wydaje się być ważne w naszym życiu. Dowodem jest to, że jest bardzo dużo powiedzonek, przysłów, porzekadeł właśnie z tym losem.
Przysłów, porzekadeł. Któż z nas nie zna ich przynajmniej kilku?
Tak.
Los tak chciał.
Nie igraj z losem.
Los się od niego odwrócił.
Ha. Człowieczy los.
Los się do niego uśmiechnął.
Ślepy los.
Odmienić los.
Mm, pogodzić się z losem.
Taki jego los.
Masz ci los?
Przeciwstawić się losowi.
No i wziąć los w swoje ręce.
Teraz najdziwniejsze w tym tej całej grupie powiedzonek jest to, że one nie wskazują wyraźnie na to, czy los wszystko jest w rę- wszystko w rękach losu i to on decyduje o tym całym naszym życiu, czy to my możemy sami decydować o tym, jaka będzie kolej naszego życia, czyli krótko mówiąc wziąć los w swoje ręce.
Mhm. Tak. Mhm. Słusznie. Lub możemy się spierać z losem, walczyć z losem, nie godzić się z losem.
Tak, walczyć o lepszy los, czyli można byłoby powiedzieć, że być może jest jeszcze trzecia droga, że los, który nami steruje, wyznacza jakieś tam ramy, ale my możemy wyskoczyć poza nie, możemy się sprzeciwić losowi, możemy walczyć o swój los.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Tak, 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 tak. A może się okazać, że w ogóle czegoś takiego zupełnie nie ma, a jest to, ten wymysł takiego losu jest spowodowany tym, że my nie chcemy udźwignąć tej ważnej, uświadomić sobie tego, że tak naprawdę wszystko jest w naszych rękach.
To mi przywodzi na myśl Sartre'a, który mówił o wolności i on uważał, że są dwa rodzaje ludzi.
Mhm.
Jedni twierdzą, że istnieje wolność e, absolutna, to powoduje, że każdy człowiek jest kowalem swojego losu, Zatem za wszystko odpowiada sam, wszystkie sukcesy są jego sukcesami, porażki są jego porażkami.
Ha, Człowiek. Mhm.
Natomiast druga grupa ludzi mówi o tym, że wszystko jest z góry przesądzone,
Mhm.
co powoduje, że żadna porażka nie jest nasza. Mogę to wytłumaczyć, ktoś się na mnie uwziął, pani mnie nie lubi, więc dała mi dwójkę, ale też wszystkie sukcesy nie są nasze.
Mhm. Aha, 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 aha. Jasne.
I Sartre twierdzi, że ci, którzy mają siłę, żeby udźwignąć sukcesy i porażki, robią to, a ci, którzy nie mają tej siły, umykają w tak zwaną złą wiarę.
Mhm. No tak, bo tutaj jest jeszcze to bardzo ważne to, że ja jestem odpowiedzialny za każde swoje działanie, właśnie z tego powodu, że mam tą wolność decydowania, co powoduje, że y, cokolwiek zrobię, to będę z tego rozliczony i często się mogę przestraszyć taką sytuacją i po prostu wycofać się, mówiąc o tym, nie, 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 ja nie chcę decydować, ja nie chcę, bym to ja był kowalem swojego losu.
Mhm.
Niech los zdecyduje, co mam zrobić.
To tak. To ma bardzo poważne konsekwencje etyczne,
Tak, tak, etyczne ma z- bardzo ważne.
bo jeżeli będziemy stali na stanowisku, że to ktoś za mnie wybiera, że ja jestem tylko, no nie użyję słowa marionetką, ale jestem kimś, kto jest wrzucony w pewną grę i nie mam na nią wpływu, no to przecież nie powinienem ponosić żadnej kary, bo to nie jest moja wina.
Mhm. Mhm. No tak, bo nie mam, no tak, nie mam żadnej odpowiedzialności, ponieważ to przecież ja nie decyduję o tym, ktoś inny zadecydował.
Chyba że moja kara też jest elementem tej gry, więc nie mogę się z tym nie zgodzić.
Mhm.
Właściwie nie mogę się z niczym nie zgodzić.
Mhm. Ale z drugiej strony, kiedy uświadomię sobie, że moje decyzje mm, są wolnym, moim wyborem, to ja ponoszę odpowiedzialność za to, czyli można mnie ukarać, można wynagrodzić za moje działania.
Są... Mhm.
I to może nas przestraszyć czasem, właśnie też możemy umknąć w ten, w ten taki cichy zakątek losu, gdzie w zasadzie możemy, z-, możemy zdać się na los.
Taki mój los.
Niech rzućmy, po prostu rzućmy kością, e, rzućmy kośćmi, e, spróbujmy to w jakiś sposób inny m, r-, rozwiązać, bylem to nie ja musiał podejmować decyzję, bo będę za to odpowiedzialny.
Tak. Oczywiście można jeszcze wygrać los na loterii, ale to zupełnie, zupełnie co innego.
Można, można. <laughs>
Zatem wydaje się, że każdy z nas powinien sam sobie odpowiedzieć na pytanie, czy to on decyduje o sobie, czy też jest aktorem w pewnym scenariuszu, którego zakończenia nie znamy.
Tak. Mhm.
Zatem musicie sobie, drodzy widzowie, odpowiedzieć na to pytanie.
Lub po prostu rzucić kośćmi.
Jeżeli znacie szereg innych powiedzonek związanych z losem, umieśćcie je w komentarzach.
Tak.
Chętnie się z nimi zapoznamy. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.